Konsystencja jak w makrosach. Obgotować, żeby straciły gorzkość. Wymienić wodę, przepłukać. Można dwa razy obgotować. Przez noc namoczyć, odlać wodę, dodać stewii. Po 75 gram. 1200 ml wody, 30 stewii. Moczone orzechy. Siemię lniane 50 gram. Mielone ze łupinkami. Wymieszać, zagotować. Trochę kardamonu, przyprawa korzenna, co tam chcecie. Szczypta soli, 110 gram kakao, niealkalizowane. Olej kokosowy dobrej jakości, 100 gram. Dodam masła, ale nie będzie w makrosach. Gotujemy, blendujemy. Dokładnie. A śmietany też nie będzie w makrosach.